41 paczka zioła, więc popłaca się.
Okej.
Co ma być? Co jest? Chłopaki, co jest? Chodźcie tu!
Nie, Dragon, ja to nie wytrzymam.
Ma ktoś do tego, do anarchii albo do triady numer?
Ej, chłopaki, chłopaki, dawajcie szybko pod ośkę.
Dragon, ogarnij się.
Laska nam stoi.
Ogarnij się, Dragon.
Jakaś laska nam tyłkiem <laughs> tańczy pod dzielnicą. Co jest grane? Nie było mnie raptem sekund.
A odezwij się.
Czemu nie jesteś ciemnoskóra? To byś jeszcze do nas doszła.
No weź się przytrzymać.
Chcesz do gangu?
No weź coś powiedz.
Po co miała do tej laski jechać?
Ona wcześniej mówiła.
Wyjebane w nią.
Ale chłopaki, dziewczyna nam pod ośką tańczy dupą.
Dobra, idę, idę.
No to się...
No dawajcie szybko, mamy taniec prywatny tutaj.
Ty, idę, idę, idę. Teraz sprawdzę rybę.
Jadę, jadę. Mogę ją kurwa zmolestować?
Nie wiem, bo nic nie mówi. Dajmy jej
Zgwałcę ją.
Jak ci
Jadę ją
chwilę.
pozwoli, to możesz.
zgwałcić.
Transformers.
Jesteś?
Jadę ją zgwałcić.
Siemano.
Jesteś? Odezwij się, kobieto.
Odezwij się, albo nie będzie cię to za chwilę.
Fuck you, fuck.
Albo nie będzie miło. Nie będzie miło, jak się nie odezwiesz.
No właśnie.
A my chcemy miło.
O kurwa!
Samica. O.
O, o.
Jak to może być Transformers?
Ej, słychać nas? Halo, odezwij się. Ogarnijcie dupę, bo was wszystkich odjebie zaraz.
No właśnie, bo to może być Transformers.
Ej, bo się okaże, że to będzie chłop.
Co z tego? Co z tego?
Chłopaki kurwa, bo ktoś jest za mną. Się cykam.
Ja wrócił, bo go tam nie było, ale...
Chyba... Ej, kurwa, Cripsy są za mną.
Dobra, już jest, akurat się znalazł.
Spoko.
Teraz serio mówię.
Dobra, na chwilę.
Jakby teraz musisz odjechać, wiesz? Nie, nie twój interes, co się dzieje, nie patrz.
Dobra, ale mam coś fajnego.
Alberto, zajmij się nim. Alberto.
Ale coś fajnego, patrz.
Kim? Kim?
Tym kolesiem.
Patrz, dam ci, dam ci.
Co mi dasz niby?
Daj mu porządek porządek.
Odezwij się, albo będzie.
Stary,
Co ci dał?
Mhm, mhm.
paczki zioła, ale wiesz, jaki jest problem? My nie mamy miejsca w szafce.
No jak?
Muszę ci to oddać niestety.
Mhm.
No to jedź ktoś sprzedawać.
Weź se to sprzedaj, będziesz miał
Mhm.
No bo dobra, ale to niech ktoś ze
lepiej.
Ale na chuj my na tym w ogóle Darkowie sprzedajemy te zioła, jak to się nie opłaca.
mną jedzie, mnie ubezpieczyć, nie? Bo sam tak niebezpiecznie.
Zostań tutaj, nic do ciebie nie mówię.
O, to...
Chłopaki, ogarnijcie dupę.
Chota.
Tak też można. Przecież
Mm.
Mnie tam nie interesuje, co wy tam robicie, nie?
ogarniamy, o co ci chodzi.
Chyba wasz.
Ogarnijcie się.
O, witam, witam, kurwa, co tu się dzieje? Panowie, kurwa, nie na ulicy!
Chodźcie z nią, dawajcie na ośkę, dawajcie na ośkę.
Podnieś ręce.
Ała.
Nie bij.
Ała.
No.
Sorki, sorki.
Na ośkę, robimy imprezę, panowie.
Wstaniecie?
Chodźcie na imprezę.
Ja pierdolę, na czemu w łeb przyjebałeś?
Stanął już.
Kurwa, na szpital mnie odwieź i zapłać za leczenie, ty kurwo!
Daj mnie ktoś na szpital odwieź.
Wysiadaj.
Chodź.
Kurwa.
Przepraszam.
Ale na szpital mnie, kurwa, odwieź i mi zapłać za leczenie, ty kurwo!
No odezwij się, Transformersie.
Transformers, chodź.
Ej, dziewczyno, chodź do nas na ośkę.
Mam wziąć go też na szpital i pojechać z nim.
Chodź, Transformers, chodź, chodź.
Weźcie go wrzućcie.
10 koła, kurwa, płacisz mi za leczenie, rozumiesz to?
Nie mam.
Chodź do nas, chodź do nas do środka, dawaj, dziewczyno.
Dobrze, bierz ją.
I robimy imprezę.
Rybak,
Dobra, biorę samicę.
A ja?
rybak, dajesz mi jeszcze 10, 30 tysięcy.
Ej, poczekaj, poczekaj. Weź się upuść.
20.
Siedź tu.
Dobra, nie wiem, weźcie tą samicę.
Ej, chodź do nas do środka.
Boże, ale ty jesteś ciężki.
Ej, chodź do nas na osiedle.
Chodź.
Ej, weź ktoś ze mną pojedź.
Nie możemy.
Dawajcie, wciągajcie boksy i imprezę robimy.
No idziemy, idziemy, idziemy.
Mamy boomboxa. Bo pogódź kuci zaje.
Kurwa.
Śmierdzi mi wjazdem za chwilę, wiecie? Bo dawno nikt nie robił.
To.
Chłopaki. Chłopaki, chłopaki. Jesteście?
No.
Zobaczcie.
No co?
To nie.
Wow.
Nie wiem, odezwiesz się, dziewczyno.
Czekaj.
Łysy.
<laughs>
Uciekaj. Ej, ale patrzcie, szkoda, że nie jest brązowa.
Ty, no szkoda.
No, tak to byśmy ją do gangu zagarnęli.
A zawsze chłopa, ej. Zawsze może iść na solarium, chłopaki, zawsze.
O, no.
No.
Ale niech się chociaż odezwie.
Sąsiad zaraz będzie. Sąsiad przyjedzie do niej.
O!
Ty, ej, a jak wy z sąsiadem miała dziecko?
Ej, słyszysz mnie?
Pomagam ci ze spodniami.
Odezwiesz się, dziewczyno, bo użyję siły.
Cicho siedź! Pomagam ci.
Panowie, powiem, to jest jakiś hej. To Palasi pewnie ją wysłali, no, żeby nas
No
Ej,
zagadać.
pewnie tak.
chłopaki, chłopaki, ona się zgodziła na...
Ja chcę tam wejść.
Dziewczyno, odpowiadaj na pytania, kim ty jesteś?
Mhm.
O, dobrze, że nie ma wiecie kogo obok niej.
No.
Dobra, wychodzić.
Dobrze, że jeszcze...
Wychodzić.
Nie, dopóki się nie odezwie, to nie wyjdziemy.
Wychodzi. Tak. Transformersów się bawimy, chłopaki.
O kurde.
Transformersów się bawimy.
Niech ktoś pilnuje, ej, mam pomysł, niech ktoś pilnuje bramy, bo sąsiad ma zaraz dać. Go wpuścicie. Kto wpuści sąsiada?
O, wow, wow,
Ja mogę.
Rybak.
wow, wow.
Ty, bo rybak ją po dupie gryzie. To ej, dawajcie, robimy zdjęcie pod ośką, dawajcie na ośkę.
Zostawcie ją! Chłopaki!
Alberto, dawaj, robimy fotę pamiątkową.
Puszczaj ją.
Ej, zajebistą tabliczkę umieściłem koło bramy?
Ty idź tam.
Pierdziela.
Idź do nich. Sąsiada do środka wpuszczamy.
Jasne.
Gdzie jest ten sąsiad?
Nie wiem.
Idź tam, idźcie ich pilnujcie tam, bo oni się
Ja to muszę do
Ja
zabiją moim zdaniem.
sklepu po bułki wodę.
tam nie chcę być.
Aplikacji?
Rybak.
Fajne, tylko że był cały rankor, bo rybak.
Na aplikację.
No bo mieliśmy strzelaninę, wyobraź sobie. Wyobraź sobie, się strzelaliśmy z grochami. No w mieście obok naszej ośki przyjechała policja, mnie postrzelili, resztę postrzelili.
Rybak! Rybak, rybak, rybak.
Tak?
I słuchaj to.
Ubieraj się!
Słuchaj to, ty,
No.
Co ja?
policja przyjechała, zakuła grochy, a mój ściemnił,
Ubieraj się!
Ale jak to jest jaki mój fit?
że grochy nas zaczęły strzelać i poszli chłopaki.
Dobra, daj 20 tysięcy.
Co ty gadasz?
Ja przeżyłem.
O kurwa, no to ładnie, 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 kurwa.
20 na
Ej, chłopaki,
Ej, Majki, bo jest sprawa, trzeba po Majkiego jechać.
Rybak, rybak, rybak.
ja jestem zdziwiony, że was tyle jest o tej porze, chłopaki.
Rybak.
Sąsiad, jedziesz ze mną, jedziemy konwój zrobić dla Majkiego pod tamę?
No to jedziemy.
No to chodźcie za mną. Jedźcie, znaczy się.
No broń.
Konwój.
Wystarczy.
Potrzebuję na broń, no daj. Rybak.
Co mówiłeś?
No sąsiada dostałem.
Auto brać?
To samiczka wsiada, czy nie? Czy jedziemy sami po prostu?
Brawo.
Ale nie, oddajesz mi na to.
Ej, bo ona, sąsiad.
Dobra, dawaj te konto.
No.
Ta samica sama przyszła.
O!